Żakiet wyjęty z szafy oznacza oficjalną imprezę. Zostałam zaproszona na przyjęcie z okazji 76. rocznicy proklamowania ChRL oraz objęcia obowiązków ambasadora przez jego ekscelencję Lu Shana. Do ambasady Chin w Warszawie zjechało wielu znamienitych gości. Sam budynek robi też ogromne wrażenie. Zobaczcie tylko, wszędzie czerwień oznaczająca szczęście w kulturze Chin, ale również tradycyjne dekoracje. W tym roku były również stoiska topowych chińskich firm, takich jak Air China, COSCO, Huawei. Ale również można było zobaczyć model chińskiej stacji kosmicznej, a także wsiąść do najnowszych modeli chińskich aut. Główna sala była wypełniona po brzegi, dlatego ciężko było dostać się bliżej pana ambasadora. Po części oficjalnej i wzniesieniu wspólnego toastu na gości czekał jeszcze występ artystyczny chińskiego chóru. Zaśpiewali oni nie tylko w swoim ojczystym języku, ale również po polsku. Po wszystkim na gości czekał poczęstunek, ale nie byle jaki, bo składał się z tradycyjnych chińskich dań. Oczywiście były też napoje, a dla chwili wytchnienia można było wyjść na taras, z którego rozpościerał się taki oto przepiękny widok na ogród. Oczywiście mogliście też zostać w środku, gdzie przechadzając się korytarzami mogliście zobaczyć poprzednich ambasadorów, a w lśniących gablotach podziwiać prawdziwe dzieła sztuki chińskiej, między innymi trójkolorową ceramikę lub malarstwo. No i koniec. Całość trwała około 2 godzin. Powiem szczerze, nie wiem, kiedy ten czas mi zleciał. Każdy z gości dostał również mały upominek od ambasady. No i co? I trzeba było zbierać się do domu. Mam nadzieję, do zobaczenia za rok i dziękuję za zaproszenie.